Laudetur. Słów parę jeszcze o wyborcach, którzy deklarują ci podziw dla Konfederacji. Co jest przyczyną? Oczywiście nie możemy zwalać wszystkiego na mitycznych inceli siedzących w piwnicach, piwniczaków, nieudaczników. To byłaby bzdura. Przeprowadzone dość obszerne badania pokazują, że cała masa młodych i średnio młodych przedsiębiorców, zwłaszcza na prowincji i w mniejszych miastach, wyraża absolutnie podziw i chęć głosowania na Konfederację. Nie są to żadni incele. Mają żony, mają dobre wyniki finansowe, są fajnie ustawieni w życiu. Więc na co więcej, nawet 11% młodych kobiet, jak wynika z O co więc chodzi? Pierwsza rzecz to jest urok retrotopii. Urok retrotopii w rozumieniu ekonomicznym polega na tym, pieprzy się wszędzie bez umiaru o straszliwym rozdawnictwie PiSu i o tym, jak to strasznie wysokie podatki wszyscy płacą, jakie te podatki są mordercze na madki, etc., etc. Oczywiście dla umysłu 16, 15, 20, 30-latka to może być atrakcyjne. I teraz tak, to jest jeden aspekt tej retrotopii. Drugi to jest na pewne proste umysły fajnie działa idea powrotu do XIX wieku. Czyli jak najniższe podatki, w ogóle podatków, sam sobie wszystko zorganizuję. Po co mi dobra infrastruktura, po co mi szkoły, po co mi publiczna służba zdrowia, tu dostanę talon, wykupię sobie, ale słuchajcie, może w ogóle po co państwo? Po co w ogóle państwo? Jestem taki silny, każdy z nich na pewno będzie, zorganizuję sobie prywatną bandę, będę się bronić. To jest właśnie taki jak woluntarystyczny libertarianizm. On jest bardzo prymitywny. Ci sami, którzy mają 20 czy 30, jednak dorastają i stwierdzają, że operacja, mam teraz na przykład studenta, który miał operację szpiku, nigdy w prywatnym systemie ubezpieczeń, kiedy składka obejmuje pewną taryfę tego typu operacji, czy całościowych terapii wartych miliony czy dziesiątki milionów, absolutnie prywatny ubezpieczyciel nie będzie finansował, bo przeważnie polisa ma pewną wartość. Spójrzcie, jak to w Stanach wygląda. Ile osób nie może się leczyć albo zostaje zrujnowanych przez dopłaty do polis, bo polisa obejmuje określoną wartość. Prosty umysł nie rozumie tego, że gospodarki czy społeczeństwa są bardzo, bardzo skomplikowanymi tworami. I że jedno cięcie kosą, o, obniżę podatki, uproszczę, zlikwiduję składki, to to zwykła bzdura. Nic takiego się nie da zrobić. Ci sami ludzie mają babcie, matki, mają ludzi, którzy dostają emerytury, renty w rodzinach i co, nagle przyjmujemy model chiński, likwidację wszystkich funkcji socjalnych państwa. Chiny na tym świetnie wyrosły, a teraz już buksują. Bo okazuje się, że przez to drastycznie maleje siła nabywcza ludności, która w obliczu braku funkcji opiekuńczych państwa musi znaczną część zarobionych pieniędzy wydawać na opiekę nad bliskimi, nad rodzicami, nad dziećmi. To działało w Chinach przez pewien czas, a teraz już przestało działać. I przez to, i przez kryzys demograficzny mam nadzieję, że na szczęście dla świata Chiny zaczną buksować i staną się taką drugą Japonią. Nigdy Stanów nie prześcigną, zostaną w takim stabilnym, dość wysokim poziomie, ale nie zagrożą światu. Ale zobaczymy, jak będzie. Urok retrotopii u tych młodych mężczyzn polega też czasem na wierze. Przywróćmy XIX wiek, kobieta do garów, kobieta w kuchni, będzie pewna, będzie wierna, nie zdradzi, nie odejdzie, etc. Tylko jeszcze jedno. Jak to wyegzekwujecie?
Czy Mentzen zabroni wyjazdu kobietom z prowincji, wyjazdu do Warszawy, wyjazdu do Londynu? No tego to się chyba raczej nie da zrobić. Także wszystkie te bzdury dotyczące podatków można jeszcze bardziej obniżyć i tak niski PIT do 8%. Powiem, tak robi Orban. Tylko jednocześnie podwyższą wam VAT i akcyzę, tak jak Węgrzy, którzy mają najwyższy w Europie, jeden z najwyższych na świecie. Bo prol nie zauważa. Z jednej strony obniżam ci PIT, z drugiej strony na tyle podwyższam VAT, że płacisz znacznie, znacznie więcej. Polska jest w sytuacji, w której musimy się zbroić za potworne sumy. Tego nikt, no może Grzegorz Braun czy Korwin-Mikke, jeśli by chcieli uczynić tutaj rosyjską kolonię, ale to jednak nie przejdzie. Nawet w ekipie PiS Konfederacja musimy wydać potworne sumy na zbrojenia. Mamy służbę zdrowia, jaką mamy i mamy coraz bardziej starzejące się społeczeństwo. Jednak większość nie zrezygnuje z publicznej służby zdrowia. Mamy edukację, mamy całą kwestię infrastruktury publicznej. Podatki relatywnie w obliczu zadłużenia będą tylko rosnąć. Natomiast wyborcy Konfederacji w pakiecie, ci młodzi, którzy przecież nie są obyczajowo bardzo zacofani, dostaną na pierwszych miejscach Godek, ideę Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Nie, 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 to nie było 5 ani 10 lat temu czy 20 lat temu, to było bardzo niedawno. Dostaną być może zaostrzenie prawa aborcyjnego także o sytuacji ciąży z gwałtu czy z kazirodztwa, lizanie dekościołowi w jeszcze bardziej wyrafinowany sposób, skansenizację Polski w dalszym, dalszym ciągu postępującą, a kobiety co? Będą rodzić mniej, będą się bały zachodzić w ciążę, no nie wiem, ja bym się bał, gdybym był młodą kobietą w Polsce, a jeżeli prowadzona będzie polityka mocno mizoginistyczna, będą po prostu wyjeżdżać, tak jak wyjeżdżają w większym stopniu i ta nierównowaga demograficzna będzie tylko narastać, więc problem incelów może tylko rosnąć. Nie dostaniecie niższych podatków, ale dostaniecie tylko coraz większe zacieśnianie obyczajowego gorsetu, być może także klauzulę sumienia dla hotelarzy i cukierników. Życzę powodzenia.